Dzień dobry, dzień dobry kochani. <clears throat> W kolejnym dniu. Dzisiaj mamy co czwartek. Dzisiaj idę do pracy na nockę. Mam na sobie dzisiaj mm, peeling, bo chcę tak trochę zadbać o siebie. Jest brzydka pogoda, pada, więc nie idę mm, nic robić na dwór, więc stwierdziłam, że porobię sobie peelingi, maseczki i tak dalej. I zadbam trochę. Ym, mam jeszcze tą folię na, na plecach, muszę ją mieć do jutra. I dzisiaj to mnie normalnie tak, nie powiem, że swędzi, tylko tak jak, jakieś takie dziwne uczucie to jest, powiem wam. Więc tak. I mm, za chwilę muszę jechać po Franusia. Jasiu dzisiaj ma trening, więc pojadę po niego po południu, a ja dzisiaj sobie od rana tu trochę sprzątam, ogarniam. Posprzątałam u chłopaków w pokoju, trochę jeszcze zmyję tam i poukładam e, troszkę. No bo wiecie, mm, na co dzień tak non stop nie sprzątam, więc parę dni tutaj nie mieliśmy ogarniane i znowu jest bałagan po prostu, no. A ja chciałam ten obornik wywalać od kur, ale no pada i niestety nie da rady. I tak się obawiam, że nie chcę też iść na dwór, nie chcę też iść na dwór, żeby się zaziębić, bo ja mogła iść, bo to pada lekko, ale wiecie, lepiej nie. No i tutaj sobie dogadzam. W ogóle wczoraj poległam. Zjadłam rogalika świętomarcińskiego i bardzo żałuję. <laughs> I dzisiaj mam dalej ochotę na coś słodkiego. E, nie wiem, mam jakieś stresy ostatnio. Wczoraj to Franek wyprowadził mnie z równowagi, bo nie chciał iść e, na basen. Potem pan ratownik wyprowadził mnie z równowagi, <laughs> no i, i nie dałam rady, po prostu mówię, muszę zjeść coś słodkiego, bo nie wytrzymam. Um, ale no to był błąd, bo dzisiaj wyrzuty sumienia są jeszcze większe niż, niż ten rogalik, którego zjadłam, więc dzisiaj robię sobie um, na śniadanie miałam je, jajka na miękko, um, ale smażone na boczku. I teraz białka już mam dosyć w tej diecie, a brakuje mi jeszcze tłuszczu. No i tak sobie myślałam, jak dobić ten tłuszcz, żeby nie przekroczyć znowuż białka, bo już i tak mam je przekroczone, więc dobiję sobie śmietaną. I śmietana z erytrytolem i do tego sobie dam trochę malin. I tak, chcę zrobić to tak instagramowo, więc wiecie, damy sobie trochę. Kurde, to już nie wyszło instagramowo. Aj, Ewa.
No, a dzisiaj chcę jeszcze zrobić sernik, bo mam ser, ostatnio kupiłam, to wiecie o tym. I, i trudno, no dzisiaj zjem trochę więcej węglowodanów w postaci malin, ale mam to gdzieś. Um, ale i tak jak oglądam sobie tych braci Rodzeń, to oni mówią, że do pięćdziesięciu, żeby nie przekroczyć stu gram, a jeżeli pięćdziesiąt, no to spoko, a ja myślę, że nie przekroczę tego, więc, więc jest git. No, nawet więcej mi się nie zmieści, dam tu jeszcze trochę orzechów, więc będzie takie super przekąska. Tu mam kawę, dzisiaj piję kawę, rano wypiłam już jedną z, z olejem, teraz wypiję sobie bez. I sobie jeszcze doładuję śmietanek. No, i tak się prezentuje mój deserek. Idę go zjeść i wtedy jadę po Franka. <clears throat> Dobra, idę po śmietniki, ale jak zawsze śmieciara wywali wszystko. Ja nie wiem, jak oni wywalają te śmieci. Ja śmieci pakuję w worki. I oni za każdym razem, jak wysypują śmieci, to coś im wyleci. No dzisiaj wieje, ja rozumiem. Ale kurde, no to by to pozbierali. A nie. Ja muszę iść i zbierać te śmieci. Nienawidzę czegoś takiego. Partactwo po prostu. Nie słyszy? No, ale dzisiaj jest naprawdę okropna pogoda. Teraz chwilę nie pada. Ale jest brzydko. I nawet jakbym teraz szła wyrzucać, no to nic mi nie da, bo nie zdążyłabym po prostu. Więc tak, dałam kurom. Zabieram śmietniki na podwórko. A więc tak, biorę się za... Znaczy się już posprzątałam trochę. Franek oczywiście włączył bajkę i poszedł sobie. Tutaj oczywiście widzicie głodomorek. Zjadł, poszedł, skarpety zdjął. Standard u mojego dziecka, które zdejmuje ciągle skarpety. Ja wyłączę, chociaż uwielbiam bardzo Paddingtona, ale tam słucham muzyki w tle.
No i Franek ma coś takiego, że ciągle zdejmuje skarpety. Nie wiem dlaczego, ja teraz poukładam te zabawki. Tam poukładałam już chłopaków miśki, zmieniłam tu prześcieradło na dolnym łóżku, mimo że Franek tam nie śpi. Ale oni ciągle tam wchodzą, się bawią i, i to jest co chwila brudne. No i poukładałam trochę na biurku chłopakom. Teraz muszę tam pościerać kurze jeszcze na parapecie i poukładać te zabawki zetrę podłogi. A to wszystko w towarzystwie maseczki na twarzy, więc dzisiaj się maseczkuję. Cała mokra tu jestem, nie wiem, oblałam się. No, z maseczką na twarzy, bo stwierdziłam, że muszę wykorzystać te moje maseczki, bo one stracą pewnie ważność, jak ja będę tak się oglądać. A przez lato, wiecie, na to nie miałam czasu, no a teraz, skoro mam troszkę więcej czasu, to się tym zajmuję.
You, you came with a warning. I should have seen it. My bad for falling. I'm, I'm far from perfect, but I know what my worth is. More than you're giving. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already wrecked this. What goes up comes back down, and your day will come around. I don't wanna fix this. You already wrecked this for good. You already wrecked this for good. Count me out, I'm leaving. All 'cause you cheated. I wasn't playing. Now, this time I leave with my head up winning. Don't feel like crying. What goes up comes back down. What goes out comes around. Yeah. Mm-hmm. What goes up comes back down, and your day will come around. Oh no. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already wrecked this. What goes up comes back down, and your day will come around. I don't wanna fix this. You already wrecked this for good.
Co ty robisz za minę? Mama sprząta. Skarpety ubieraj, nie wchodź tam. Nie zabieraj mi teraz, Franuś. Skarpety. Franciszek. Ty jesteś niedobry. A, i słuchajcie, skończył mi się jedwab do włosów. Ostatnio y, używam wszystkie rzeczy właśnie nie tylko do twarzy, ale i do włosów, bo chcę to wszystko pokończyć. E, z tego podkładu już tutaj nic nie wydobędę i ogólnie mm, pokażę go Wam i go polecam. I ja nie wiem, czy ja go kupiłam z Rossmanna, czy z Biedy, ale jest ok. Tak samo ten podkład. Tego w ogóle muszę sobie kupić, bo to jest chyba najlepszy podkład do mojej cery, najlepiej mi pasuje. Medium Beige, e, Match Wonder, też już z niego nic nie wydobędę. A ten z Laura Mercier bardzo fajny, on sporo kosztuje, ale no tutaj już nic z niego nie wydobędę, bo on zrobił się giga gęsty. Więc te rzeczy do wywalenia, te pędzelki do mycia i gąbki. A tutaj poprawiłam sobie szmatką lustro, bo żeby zrobić dobry makijaż, no to trzeba mieć jednak dobrą widoczność.
You, you came with a warning. I should have seen it. My bad for falling. I'm, I'm far from perfect, but I know what my worth is. More than you're giving. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already reckless.
No i dobra, kochani, chata posprzątana ogólnie, wszystko poukładane i tak dalej, pranie nastawione, kolejne wysuszone i w ogóle. Tutaj naczynia umyte, tylko to, co robię teraz, więc ogólnie jestem z siebie dumna, ale jestem e, spóźniona, bo już jest siedemnasta, już powinnam być po Jasia, no ale niestety na chwilkę się spóźnię. Muszę jeszcze odebrać paczki z paczkomatu, tutaj sobie popijam kombuczę ogórkową. I tak, tu mam brokuła zmielonego, ponieważ robię takie danie. Jak tu widzicie, papryki nadziewane mięsem mielonym i e, wcześniej używałam ryżu. No a teraz zamiast ryżu dam właśnie e, brokuła. Więc tutaj mięso, żeby to mi się chciało jeszcze odkleić sobie po w ogóle. Bo tu mam mięso, o, z kurczaka. Więc spróbuję z kurczaka. Zawsze robiłam e, wieprzowe. Czy z indyka to tutaj mam, nie wiem, nie mam pojęcia, no ale chude mięso. To jest, może chłopaki będą chcieli zjeść, może nie. Jeżeli nie, no to na jutro. Tutaj mam już taką passatę pomidorową i w tej passacie to będę robić. Powkładam do środka również salami. Myślę, że zostanie mi tego dużo więcej i będę mogła zrobić jakieś takie kulki, coś a la burgery, zobaczymy. Bo te papryki mam tym razem takie małe, więc tutaj za dużo tego farszu no nie wejdzie. E, niestety takie sobie powybierałam, nie pomyślałam, żeby powy-, powybierać duże. Więc ja to sobie zostawiam, lecę po Jasia, lecę do paczkomatu. Wrócę, to muszę to zrobić, <laughs> muszę wziąć prysznic i jechać do pracy. A jeszcze wykąpać dzieciaki, więc w ogóle e, no, bycie youtuberem, mamą, e, gospodynią domową, kucharką, sprzątaczką i wszystkim innym to jest trudna praca. No i czekam jeszcze też na, na jeszcze jedną paczkę. W sumie no to na dwie. Ale to są takie bardziej gadżety, a tutaj mam puder fiksujący z Dermacolor. Kiedyś go już miałam, bardzo go lubiłam, on ma dwadzieścia gram. Tu mam puder z Kryolanu, e, transparentny, bo już mi się skończył. Ostatnio jak robiłam makijaż, to tak naprawdę trzeba było wydobywać. I tutaj mam z Kryolanu Fixing Spray do utrwalania makijażu, więc takie trzy rzeczy sobie zamówiłam z Allegro. Tu mamy paragon z takiego sklepu Edit. Więc jakbyście chcieli... O, dali mi próbki jakieś. Mm, soft fit. Jakieś kremy do stóp. Dobra. Więc tak, ja e, to wyrzucam i biorę się dalej za e, robienie tego obiadu, tudzież kolacji, bo zaraz naprawdę muszę jechać do pracy. No i dzisiaj chciałam zrobić ten sernik, ale to się nie uda, więc, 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 więc zrobię go jutro. Jutro pokażę Wam te pozostałe rzeczy, które do mnie pewnie przyjdą. No i muszę nacieszyć oko tym widokiem poukładanych zabawek, bo sama je układałam, więc e, ten kartonik tutaj. E, sama je układałam, więc muszę nacieszyć oko, bo to długo pewnie nie potrwa. Umyłam też tutaj, umyłam gąbki, pędzle. Aj, pyć. To tu sobie położę, będę... Może zrobię sobie chociaż lekki makijaż. Idę robić ten obiad, bo nie zdążę. E, tutaj dzisiaj już robiłam zrazy i one są gotowe też na jutro, więc jutro będę musiała sobie zrobić mniejsze śniadanie. Włączę piekarnik. Chodzi on, chodzi.
Jutro mniejsze śniadanie po prostu zrobię i zjem więcej takich rzeczy, które przygotowałam dzisiaj. No i dobra, mm, papryki przygotowane tak jak myślałam, to połowa mięsa mi została, powpychałam je po prostu w ten sos. I będę mm, tak jakby sobie to nakładać. Może sobie jeszcze zrobię jutro też do tego jakieś warzywa i po prostu to będzie tak jakby sos z mięsem. E, teraz to wkładam do piekarnika i idę pod prysznic.